Dziś zaczniemy film nietypowo, a może typowo, ale troszkę inaczej, czyli poranne śniadanie. Wita jedzący Pinkor, jedzący Dżerunia, jedzący Bobiczek i jedząca Sunia. Jak słychać, smakuje. Dziękujemy wszystkim za komentarze, lajki, oglądanie reklam, wpłaty. Prosimy o subskrypcję, bo tylko około dwadzieścia sześć procent oglądających nasz kanał to są subskrybenci. siedemdziesiąt cztery procent jest tutaj z przypadku. Część zostaje, ale wolelibyśmy i prosilibyśmy o to, żeby więcej osób subskrybowało, choć ten odsetek subskrybentów i tak nam rośnie, za co jesteśmy wdzięczni. Pieski dojadają. Za chwilę przeniesiemy się do naszej łazienki i podejmiemy temat dzisiejszego odcinka. Jesteśmy już w łazience, pieski są zmęczone, bo świeżo po spacerze. Jest dzisiaj duszno, ponad dwadzieścia stopni z samego rana, więc jest im gorąco. A tutaj w łazience też jest dość gorąco. Tematem dzisiejszym będą takie cechy. Jest tych cech bodajże szesnaście, mówiące nam o tym, że pies jest zestresowany i jak nam okazuje te znaki. One występują najczęściej przed jakimś atakiem czy drastyczniejszymi ruchami, czyli gryzieniem czy kłapaniem. Suczka tak często kłapie, kłap, kłap jak szczupak, albo tipsej kłap, kłap, jak mu się już coś nie podoba bardzo. I tych cech doliczyłem się jeszcze dokładnie, tu przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, tak, szesnaście. szesnaście cech. Położy się suczka. Piękor, uspokój się. szesnaście takich cech. Od czego by tu zacząć? Myślę, że często spotykacie się z tym warczenie jest na końcu, Pinkor. Najpierw są ostrzeżenia inne, Pinkor. Warczenie jest na końcu. Ta. Pierwszy taki objaw to jest ziewanie. Jak pies jest zestresowany. Aha, jeszcze nadmienię, że zanim te cechy wszystkie będziemy odróżniać, to trzeba patrzeć na całą mowę ciała psa. Bo jeśli zaczynamy od ziewania i patrzymy na takie okoliczności, że pies jest przed spaniem i zasypia wieczorem, no to faktycznie to ziewanie raczej nie jest oznaką stresu, a oznaką ziewania i senności. Natomiast często to ziewanie jest właśnie oznaką stresu. Pies w ten sposób, ziewnąc sobie, odstresowuje się troszeczkę i myślę, że o właśnie, suczka sobie ziewła, nie wiem z jakiego powodu, jak na zawołanie. Położy się Sunia.
Więc pierwszy taki objaw to jest ziewanie. Drugi, też jeśli nie jest to na przykład przed jedzeniem, czy nie widzą psy coś smacznego, Pinkor właśnie pokazał to, oblizywanie nosa. Myślę, że też często to obserwujecie, że pieski właśnie oblizują nos. I jest to też jakaś forma pokazania nam stresu, ale myślę, że dość delikatna forma, jak na tę skalę stresowania się. Trzeci to jest obracanie głowy. To często widzę właśnie w konfrontacjach między naszymi psami, jak właśnie dojdzie do jakiegoś potyczki małej, wpatrywania się, no to pies, który nie szuka zwady, po prostu odwraca głowę i drugi, czy człowiek widzi, że pies nie ma po prostu ochoty tutaj na jakieś konfrontacje czy zaczepki. Czwarta taka cecha, też często to widać, oczywiście nie jeśli pies wyjdzie z wody czy jest po deszczu, czyli oczepywanie się. Jest to też pewna forma rozluźniania się psa, ale jeśli robi to często i w takich okolicznościach, że coś go może stresować, jakieś bodźce, czy człowiek, czy pies, i takie oczepywanie się da nam po prostu sygnał do tego, że pies może być zestresowany. Czwarty to taki dość rzadki, chociaż zdarza się, jest to takie podnoszenie łapki. Nasze tak właśnie delikatnie łapy przednie podnoszą. Nie wiem, czy jest to taki sygnał do stresu. Bardziej jest to taki sygnał, no mieliśmy wyżła, no to on robił takie stójki, podnosił łapę, no to było takie wyczekiwanie i obserwacja. One czasem właśnie tak łapę podnoszą, jak coś chcą, albo z jakiegoś zniecierpliwienia potrafią tak delikatnie łapkę podnieść, ale też jest to pewien rodzaj właśnie niepewności, bo pod, przy podniesieniu tej łapy od, następuje jakieś takie odchylenie ciała do tyłu. Teraz jest niebezpieczny objaw, o którym powiem, czyli wielorybie oko to się nazywa. Czyli jeśli pies odwraca głowę niby, ale cały czas nas obserwuje, tak łypie okiem, że białko widać, to jest jeden z takich mocniejszych sygnałów stresu i to jest dość niebezpieczne i wtedy lepiej po prostu odejść od psa, zostawić go w spokoju lub zlikwidować bodziec właśnie tego stresu, czyli na przykład drugiego psa, który jest gdzieś tam na smyczy, więc jest to sygnał dość niebezpieczny. Kolejny to są cofnięte uszy. Myślę, że to jest bardzo częste. Cofnięte uszy. U nas widzimy to bardzo często właśnie jak Bob z Pinkorem warczą na siebie przed jedzeniem, czy gdzieś tam w wiatrołapie. Często te uszy są odchylone i jest to taki sygnał, że Odejdź, zostaw mnie, nie chcę konfrontacji, ale też jak się zbliżysz, to ci przyłożę. Myślę, że to o to chodzi. Kolejny, czyli bardzo taki widoczny, jeśli posiada się ogon, to jest podkulony ogon. Myślę, że najbardziej chyba z takiego psa z podkulonym ogonem i przestraszonego to wyobrażam sobie jakiegoś harcika na przykład, czy harta. One są najlepszym przykładem właśnie takich psów, który jak się stresuje, ma tak podkulony bidok, ten ogon pod, pod brzuch i tak to widać. Naszym raczej się coś takiego nie zdarza. One mają takie te ogony, że chyba nie wygną go nawet tak pod brzuch, więc nasze mają takie kity lisie i raczej nie obserwuję czegoś takiego, żeby im się przydarzało, że ten ogon się tak podkula. Kolejny sygnał to jest położenie się. Jest to też dość niebezpieczne. No oczywiście nie w tym przypadku, który tutaj widzimy, no to jest położenie się, żeby sobie odpocząć, ale często jest tak, że pies się położy i wyczekuje. Ja to też widzę u nich, jak się bawią, to wtedy nie jest groźne, ale potrafią się położyć, jest taki moment zastanowienia się, co robić i wyczekiwanie. I pies po prostu jak się położy, może zaatakować, jak się już zastanowi, co ma zrobić. Daje sobie po prostu taką chwilę, kładzie się i może zaatakować, więc też trzeba na to uważać. Zwłaszcza jak idziemy z drugim psem i myślimy, że tamten się położył, chce się bawić, no czasem może to być taki objaw, że się położył, ale czasem może to być właśnie taki sygnał, chwila dania sobie przed atakiem. Co tam dalej? Drapanie się. No to drapanie się, jak pies nie ma faktycznych przyczyn do drapania się i robi to bardzo często i bez powodu, to tak jak u ludzi. Widzimy często ludzi zestresowanych, którzy drapią się po głowie, po rękach i jest to właśnie taki objaw dość dużego stresu, przynajmniej u człowieka. U psów też się to zdarza. Ja nie widzę u nas, żeby one się drapały tak bez powodu. Drapią się raczej, jak je coś swędzi, coś ugryzie, to wtedy się pieski drapią, tak? Ale tak to nie zauważam raczej takiego czegoś. Kolejny też niebezpieczny taki sygnał, który od razu nam powinien dać do myślenia, no to jest wpatrywanie się. No jeśli się pies na ciebie wpatruje, to samo jest z człowiekiem. Jeśli się na ciebie wpatruje dziwnie i niebezpiecznie, no teraz się suczka na pana wpatruje, ale to chyba nie jest to. No to też jest taki objaw, że lepiej sobie dać spokój i lepiej odpuścić takiego psa, jak tak intensywnie się nas wpatruje, bo to znaczy, że coś tam już w głowie siedzi, że bardzo mu się coś nie podoba i czuje się bardzo zagrożony i może po prostu zaatakować. Z tym wpatrywaniem się to chyba też łączy się kolejny taki objaw, czyli usztywniona pozycja. Myślę, że to często towarzyszy temu właśnie, że jak pies się wpatruje, to też się usztywnia. I jest to też taki sygnał, który pokazuje nam, że jest to nienaturalna pozycja, taka usztywniona i też jakiś bodziec stresu występuje gdzieś w otoczeniu psa.
Co dalej? Dalej to jest ziajanie. No oczywiście nie takie ziajanie, jak było na początku naszego filmu. Czyli pieski sobie ziajały po spacerze, po zmęczeniu, po tym, że wybiegły tutaj na górę. Często widzimy właśnie ziajanie takie spowodowane w obecności często innych psów, obcych. W małych pomieszczeniach właśnie widzę często, że psy tak reagują oprócz ziewania, potrafią też ziajać i myślę, że to jest już taki dość <clears throat> silny objaw stresu. No i też kolejny, no trzeba po prostu unikać takiego stresu, żeby się pieski nie stresowały. Kolejny, no to jest też związany z postawą, czyli taka skulona postawa, no to też jest na pewno objaw strachu albo przed człowiekiem. No często gdy karcimy psa o coś, na przykład jak mi Jerry pogryzł, my, pogryzł mysz i go karciłem, kto to zrobił, choć on i tak nie wie, że zrobił źle, no to był taki skulony i to jest właśnie postawa też zestresowana, skulona. Kolejny taki nieinwazyjny sposób, żeby pokazać, że pies jest zestresowany, czyli odchodzenie. Nie wchodzi pies w drogę, pies odchodzi, zostawiamy go wtedy w spokoju, niech sobie idzie w swoją stronę. Nie eskalujemy, nic się po prostu wtedy nie dzieje. No i ostatni, ten najbardziej widoczny i najbardziej chyba stresujący i dla psa, i dla wszystkich, czyli warczenie. To Pinkor zaprezentował na początku filmu, a to o, no Pinkor jak właśnie jest za blisko innych piesków, to lubi sobie warknąć ostrzegawczo. U nas nie jest to nic groźnego, natomiast jak już dochodziło do spięć Boba z Pinkorem i warczały tak intensywnie, no to trzeba na to bardzo uważać, no bo to już jest takie przedostatnie stadium. Potem jest właśnie kłapanie, a potem jest gryzienie, więc jak pieski warczą, no to już bardzo trzeba uważać. No i jak im ograniczać te stresy, jak już dojdzie do tych wszystkich syndromów, które podałem? Pierwsze to jest na pewno nie eskalować, czyli nie doprowadzamy do tego, żeby pies czuł się coraz bardziej zestresowany, po prostu nie eskalujemy. Drugie to trzeba oczywiście, jeśli chcemy jakoś zaradzić na to, no to musimy zidentyfikować to źródło stresu, czy to jest drugi pies, czy to jest człowiek, czy to jest jakiś bodziec typu odkurzacz, czy inne rzeczy, które stresują psa, czy otoczenie, czy dom, czy jakieś klaustrofobiczne pomieszczenie, czy samochody. Musimy po prostu, jeśli mamy na to wpływ, zidentyfikować źródło. Nie można też zmuszać psa do niczego. Jeśli pies czegoś nie chce i pokazuje nam te objawy, które wymieniłem, to po prostu nie zmuszamy go do tego, by coś robił wbrew jego woli, bo Jest to dla niego coraz bardziej stresujące i to jest kolejna rada, no nie potęgujemy po prostu tego stresu. Czyli jeśli te trzy pierwsze, nieeskalowanie, zidentyfikowanie i unikanie zmuszania psa, jeśli to zrobimy, na pewno nie będziemy po prostu wzmacniać tego stresu, a zapobieżemy mu w odpowiednim momencie i pieski będą spokojne i grzeczne. Czyli szesnaście wymieniłem, doliczyłem się szesnastu tych takich objawów stresu u psa, może być pewnie więcej. Jeśli znacie jakieś, wymieńcie w komentarzach. Będziemy wdzięczni. No i co? Pieski. Pieski teraz mają swoją nagrodę chyba. Pan musi dać suczka. Ładne, o właśnie kłapanie. Teraz kto? Pinkorek? Złapał pięknie. Dżerunia. Cyk. I Bobiczek. I dziękujemy bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Żegna się Dżerunia, Bobi, Bobiczek, Pękor i Sunia. Pa, pa.